Gdy miliony firm przenoszą się do chmury, pojawia się pytanie, kto dba o bezpieczeństwo ich danych? Poznaj AvePoint, firmę, która staje się kluczowym graczem w cyfrowej transformacji. AvePoint jest liderem w sektorze oprogramowania do zarządzania danymi i bezpieczeństwa, zwłaszcza w ekosystemie Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć. Ich model biznesowy opiera się na dostarczaniu firmom rozwiązań, które chronią, migrują i zarządzają ich danymi w chmurze. To właśnie rosnące zapotrzebowanie na cyberbezpieczeństwo i ich silna pozycja w tym niszowym sektorze dają im ogromną przewagę. AvePoint wyróżnia się konsystentnym wzrostem przychodów i rosnącą bazą klientów. Co więcej, ich wysokie marże i model subskrypcyjny zapewniają firmie stabilność i przewidywalność zysków. To właśnie te silne fundamenty i ciągły popyt na ich usługi sprawiają, że A V P T to tak atrakcyjna opcja inwestycyjna. Jak myślisz, czy inwestowanie w firmy, które chronią dane w chmurze, to dobra strategia? Czy w obliczu cyberzagrożeń mają pewną przyszłość? Podziel się w komentarzu.
Obserwuj, żeby nie przegapić kolejnych analiz. Link do mojego bio znajdziesz w opisie. Pamiętaj, to tylko szybka analiza, a nie porada inwestycyjna. Zawsze rób własne badania.